Złoty i srebrny topór!
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Staszek był bardzo uczciwym i szczerym drwalem. Był biedny, ale zawsze radosny i pracowity.
O! <laughs>
Jeśli to zjem, nie będę już tego miał. Pycha, ryż z konserwową śliwką. Już czuję jej smak. A tak bardzo lubię ryż. Mogę go jeść nawet bez dodatków.
Cześć! Widzę, że zaczynasz jeść. Mogę się przyłączyć?
Oczywiście, Chytrus. Z przyjemnością z tobą zjem.
Szczęściarz ze mnie. Co? Masz tylko tyle jedzenia? Niedobrze.
A!
Co się stało?
Nic takiego, naprawdę.
He? A po co ci ten kwiatek?
O, zerwałem go, żeby zrobić prezent dla Momo. No?
Może ja zamiast ciebie zaniosę go Momo?
No dobrze.
O, Momo!
O, pan Chytrus!
Zobacz, przyniosłem dla ciebie kwiatek.
O, jaki biedny!
Momo, masz jakieś plany na niedzielę? Może wybralibyśmy się gdzieś razem?
Umówiłam się już z panem Staszkiem, że w niedzielę przyjdę do niego. Pa, pa!
Umówiłem się z Momo. Mamy spędzić ze sobą cały dzień.
Rozmawiałem z nią i powiedziała mi, że nie będzie mogła się z tobą spotkać.
O?
Przez cały dzień musi pomagać w pracach na polu.
No dobrze, wszystko w porządku, rozumiem.
Hej, chciałem dziś powycinać trochę drewna. Idziesz ze mną?
Jasne, dobrze.
W porządku, spotkamy się na miejscu, zjem obiad i przyjdę po ciebie.
Dobrze, do zobaczenia.
Jak to? Mówisz, że pan Staszek dzisiaj nie przyjdzie?
Właśnie, więc zamiast tego możesz spotkać się ze mną, zgadzasz się?
Nie, dzięki.
Ach, Chytrus trochę się spóźnia. To była moja jedyna siekiera! Orety, orety, co ja teraz zrobię? Nie, <laughs> nie mogę ścinać drzew bez siekiery.
Hej! Hej! Ty tam! Do ciebie mówię.
Bo co to duch?
Nie jestem zwykłym duchem. Jestem duchem jeziora.
Duchem jeziora? Nie nabierasz mnie?
Oczywiście, że cię nie nabieram. Spójrz na mnie, widzisz? <laughs> To dobrze, że mi wierzysz. Czy to może ty parę minut temu wrzuciłeś przez przypadek siekierkę do jeziora?
Tak, to ja.
Rozumiem. Tak więc siekiera, którą wrzuciłeś tutaj, to właśnie ta zrobiona z prawdziwego złota.
O nie, to nie mój topór. Mój nie był taki ładny i błyszczący jak ten.
A? Czyli topór, który wrzuciłeś, był ze srebra, tak?
Nie, to również nie ten. Mój był znacznie starszy i zupełnie zwyczajny.
A? No to może to ten!
Tak, to moja siekiera, znalazłeś ją!
<laughs> Jesteś uczciwy i dobry! W nagrodę dostaniesz ode mnie również złoty i srebrny topór. Proszę bardzo. A teraz już idź, na mnie czas, do zobaczenia!
O, o, o.
Co to? Coś przegapiłem? Co się stało?
Staszek dostał dziś srebrną i złotą siekierę.
Co? Gdzie? Od kogo?
Właściwie...
Staszek powiedział koledze wszystko o tym, co wydarzyło się nad jeziorem.
Nad jeziorem?
Tak, właśnie. Myślisz, że to będzie w porządku, jeśli zatrzymam te dwie siekiery?
Oczywiście, że tak. One należą do ciebie. No właśnie, duch jeziora dał je właśnie tobie, dlatego że jesteś uczciwy.
Szybko! To musi być to miejsce. Nie potrzebuję już tej starej, zardzewiałej siekiery. Nie! Wyjdź już! Pośpiesz się i wyjdź! Duchu jeziora! Hurra!
Masz na myśli mnie? Jestem duchem jeziora, wiedziałeś o tym?
Wiem, wiem, wiem! Wiem!
Zatem dobrze. Czy przypadkiem to nie ty wrzuciłeś niedawno topór do jeziora?
O tak, to ja! To bardzo ważna siekiera. Jestem bardzo smutny z tego powodu!
Czy to nie była przypadkiem ta złota siekiera?
O tak, to właśnie ta! To na pewno mój złoty topór, ale wrzuciłem jeszcze siekierę zrobioną ze srebra!
Nieprawda, kłamiesz! Jesteś nieuczciwy! Nie oddam ci siekiery!
Żegnam!
Mój topór! O nie, zaczekaj! Pomocy! Nie umiem pływać, ja tonę, pomóżcie mi, proszę! Pomocy! O, o, pomocy! O, ratunku! <laughs> Moja siekiera!
Próbowałeś oszukiwać, dlatego zostałeś ukarany.
Staszek ma teraz trzy siekiery, ponieważ był uczciwy. Ty oszukiwałeś i teraz nie masz żadnej. Zawsze najbardziej opłaca się być uczciwym.